Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień 4 stycznia 2025 roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem koguta według chińskiego kalendarza i to właśnie kogut sponsoruje nam tutaj dzisiaj prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął 10. urzędnik. No jeśli chodzi o urzędy, o urzędowanie, to właśnie w urzędowaniu on też tutaj sponsoruje dzisiaj prognozę pogody. Moi drodzy, miesiąc mamy we władaniu według kalendarza solarnego ognistego szczura, a według lunarnego według ognistego bawołu, tak? Czyli tutaj mamy jeszcze tą rozbieżność, niebawem te systemy się zrównają. Rok dalej mamy we władaniu drewnianego smoka. No i oczywiście już powolutku, powolutku, słuchajcie, bo przy końcówce stycznia spotkamy się już z nowym rokiem chińskim, a mianowicie rokiem, słuchajcie, drewnianego węża. Dziesiąty urzędnik, kochani, to dzień, w którym możemy dużo otrzymać. Słuchajcie, dziesiąty urzędnik, bo właśnie nazwa jego brzmi otrzymywać, to bardzo dobry czas panowania tego urzędnika na takie rzeczy jak zawieranie małżeństwa, oświadczyny, rozpoczynanie edukacji, prośbę o jakąś ważną dla nas rzecz, ważną dla nas sprawę, ważną przysługę. Więc dziś można na przykład składać jakieś CV, dzisiaj można składać jakieś prośby o podwyżkę, aczkolwiek w sobotę będzie tutaj trudno wykorzystać wszystkie te aspekty, szczególnie związane z prośbą, na przykład o podwyżkę, tak? Bo jeżeli nie pracujecie, no to będzie ciężko. Moi drodzy, dzisiaj właśnie też możemy kogoś prosić o jakąś inną ważną dla nas sprawę i spotkamy się tutaj z pomocą. Dzisiaj jest dobry też czas na to, żeby rozpocząć nową pracę. Dziś Feng Shui nie zaleca rozpoczynania remontu, kuracji medycznych, a także uczestniczenia w pogrzebach. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego bawołu, smoka, węża i koguta, neutralny dla szczura, tygrysa, konia i małpy, a zły dla królika, kozy, psa i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui i pamiętajcie o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu linkuję na dole w opisie filmiku.